Kompania Piwowarska to nie tylko polskie marki, ale ponieważ jesteśmy częścią koncernu SABMiller, również wiele marek międzynarodowych.
W naszych zespołach nie tylko realizujemy gotowe pomysły, ale również tworzymy strategię naszych marek.
To jest marka z wielką historią, marka, która od ponad 10 lat jest liderem na rynku. Praca nad ostatnią kampanią reklamową była dla nas wielkim wyzwaniem. Staraliśmy się pokazać, przekazać w naszej komunikacji, jak świetnym piwem jesteśmy, przypomnieć naszym konsumentom to, co dla nich, dla piwoszy jest najważniejsze, znaczy wspaniały smak, złota barwa i najwyższa jakość naszego piwa.
Tak naprawdę jak pomyślimy o sukcesie Żubra, ponad 4 miliony konsumentów i opinia takiej marki bliskiej, przyjaznej, myślę, że to jest najważniejsze. Żubr to jest taki kumpel, z którym się zawsze chętnie spotkamy, dla którego zawsze jest czas.
Nasze marki muszą być dostępne w miejscu sprzedaży, oczywiście w najlepszych miejscach, no i zimne, bo takiego piwa szuka klient.
Ludzie przychodzą do pubu w poszukiwaniu dobrej atmosfery i na pewno dobrego piwa, czyli takiego jak Tyskie, Lech, Grolsch czy Pilsner.
Zimny Lech jest to nasz pomysł, dzięki któremu jakby budujemy i wzmacniamy skojarzenia z Lechem jako piwem o wyjątkowo orzeźwiającym smaku, który trafia w gusta młodych ludzi. Wiem jedno, mam fantastyczny zespół energicznych i pełnych entuzjazmu ludzi.
Praca nad markami, z którymi stykają się miliony konsumentów, sprawia nam ogromną frajdę i jest to dla nas bardzo duży prestiż.